Coś z tego będzie, z tego będzie.
Wszyscy skończyli. Jeszcze Piotr się został. Jeszcze 20 sekund. 20 sekund jeszcze. Co? Zimno, ciemno będzie.
Takie ręce mamy po treningu.
Takie mięśnie. Chociaż bicepsów nie było.
No, to prawda. Plecy, plecy może. Dobra. Dzbaneczek może teraz jakiś?
I światła.
<laughs> Nie, nie, ogólnie inaczej.
Nie mam, no właśnie.
Nie trzeba dużo. Na dachu co my tu mamy w ogóle?
Nic nie mamy.
No mamy jeden uchwyt, no dwa właściwie, no i to jest tyle do planczów.
I wodę, wodę.
Woda koniecznie, nie? No i otoczenie, nie? No i co?
Nie trzeba wiele, żeby zdrowie się poprawiło. I po prostu gdzie nie jesteś, tam se trenuj. Tyle w temacie.
Proste, nie? Co więcej trzeba?
Piona!
Piona.
<laughs>